Demens, witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, łopaben. Właśnie jestem, widzowie, tutaj, zobaczcie, jak wygląda. Jeszcze wysycha. I tak patrzę, łobaben, widzowie, zasubskrybujcie kanał tego typu. Zobaczcie. I powiem wam, widzowie, łobaben, no, że chyba nie będę musiał poprawek robić tego typu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze. No wiecie, przejść nie przejdę, bo widzicie, jeszcze jest mokre. Niektórych, o, jeszcze się klei. No, widać po palcach. Niektórych już jest suchciutko. Tego typu. Zobaczcie. I mi się wydaje, łobaben, widzowie, że nie będę musiał poprawek robić, bo widzę, że tak jak to wysło, to inaczej wygląda, bo jak jest mokro, to się rzuca w chuj w oczy. A teraz jakoś, słuchajcie, no tak nie widać tego. Może dlatego, że wysło. No. Zobaczcie. O, widzicie? No, słuchajcie, widzowie, tak jak się mówi, cały czas trzeba ładować wszystko łobabem. I tak mówiłem, widzowie, przemyślcie sobie, bo możemy na live robić cele, które będziecie nam pomagać zebrać pieniądze na remont tego domu. A to wszystko od was zależności. Tego typu, zobaczcie, no, słuchajcie, no, mi się wydaje, ale to i tak musi dobrze wysnąć łobaben, żeby móc wejść tam dalej. Zobaczcie, jak to wygląda. To muszę zobaczyć tego, ale to słuchajcie, no ja muszę teraz, no po prostu nie wejdę. No bo no, nie, świeża farba jeszcze się klei. I dlatego tak to jest, tego typu. Przemyślcie sobie te fakty, łobaben, i naprawdę jak chcecie nam pomóc i wspierać i nie hejtować, nie wyzywać nas, to uwierzcie, że jak wy do nas podejdziecie pozytywnie, to my do was też podejdziemy pozytywnie. Zobaczcie, jak tu jest wymalowane. No słuchajcie, cały czas ładuje się tego typu, widzowie. To nie jest jak to się mówi, że w domu nie się nic nie robi. Cały czas się robi. O. Łałapen tego typu. Cały czas.
No ale tu mówię, tu musicie widzowie przemyśleć fakty prawdziwe tego typu. O. Zobaczcie, jak tu idzie. Tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, jest 620 subów, bardzo się cieszę. Dziękuję wam widzowie, no i po prostu zapraszam na mój kanał. O, zobaczcie, jak ładnie to wszystko wygląda. I tak to jest, no i trzeba widzowie sobie pomagać i wspierać, a nie oczerniać, wyzywać i inne rzeczy, prawda? Nie słucham, nie słyszę was, widzowie! Róbcie pierdolony hałas tego typu. Trzymajcie się, wow!